Hej, hej, hello, witajcie moi kochani na kanale Rapture is Coming, pochwycenie jest blisko. Słuchajcie, nie nagrywałam chwilę czasu po prostu, bo byłam w przepięknym miejscu, z przepiękną osobą, z moją kochaną Asią, cudowną po prostu kobietką, która jest normalnie, no, darami naprawdę od Pana Boga. I powiem Wam tylko jedno, to był wspaniały, wspaniały Boży weekend i spędziłyśmy go naprawdę cudownie na modlitwie, wieczorami, w ciągu dnia, w kościele, z ludźmi w ogóle. No naprawdę po prostu było przepięknie i takie świadectwa, mogę Wam powiedzieć, że to jest normalnie hardcore. E, I na przykład, mm, pamiętam tylko jakieś tam niektóre, kiedy na przykład pytałam Pana Boga, tak po prostu miałam tak jakbyś ochotę zapytać Pana Boga, kto będzie pochwycony z mojego, mojego kościoła. Oczywiście zastrzegam, że to nie chodziło tylko o to, że teraz ja tylko widzę, kto będzie pochwycony, a reszta nie będzie, bo to nie chodzi o to. A po prostu mi Bóg postawił te osoby. No i pokazał tam pewne trzy osoby, które akurat w tym momencie po prostu mogły widocznie być. Może gdyby były inne, wiadomo, wtedy byłoby może inaczej. No i tu Asia przyjeżdża, przyjdzie na spotkanie ze mną w piątek i e, widzi tak samo pewne osoby. No i ja nie, oczywiście nie powiedziałam jej kto ogólnie, bo ona i tak nikogo nie zna, więc nie było opcji, by po prostu kogoś tam znała. I mówi to samo co ja. To samo co ja. Na domiar, na domiar złego, jak to się mówi, ale wiadomo, nie złego. Na, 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 na domiar tego wszystkiego Bóg pokazał na przykład, jak poszłyśmy do tego, powiedzmy, poszłyśmy do tych osób, powiedziało się o tym, że ja widziałam ciebie, że będziesz pochwycony. I ta osoba, sobie wyobraźcie, pytała Pana Boga w tym czasie, czy będzie pochwycona. Czy to rozumiecie? Dostała odpowiedź. To jest jedna osoba. Druga osoba, w czasie tak samo nabożeństwa usłyszałyśmy, nawet nie, nie mówię wam, kiedy jest nabożeństwo, każdy się skupia na samym sobie i w ogóle nawet nie skupia się na tym, co dostaje od Pana Boga. Ja do pewnej cioci, siostry miałam słowo, że po prostu ma czyste serce. Ma czyste serce. I nie gadałyśmy w ogóle o tym ze sobą z Asią, bo nie było kiedy, bo gadałyśmy tam z innymi osobami w ogóle. I przychodzi ona tam, idziemy do takiej jakby, tak, ta, tam jest taka kafeterka i sobie tam się wszyscy siedzimy przy cieście, przy jakimś obiadku i w ogóle. I wyobraźcie sobie, że mm, ona usłyszała werset błogosławienie czystego serca do tej samej osoby, co ja. Idziemy do tej osoby powiedzieć o tym, jak to wygląda z naszej strony i mówiąc o tym, że ja widziałam dwa, dwa tygodnie temu tę, tą właśnie tą ciocię, że będzie pochwycona, która naprawdę czeka teraz, naprawdę czeka tak samo też na pochwycenie. I powiem wam, że mówimy o tym jej, że ja dostałam słowo, że ciocia ma czyste serce, a ona dostała, że właśnie ten taki werset, że błogosławienie czystego serca. I ona mówi nam taką rzecz, że Nie wiem, jaki to był czas wcześniej, nie wiem, jaki to był, widocznie może był jakiś prędki, szybki czas po prostu wcześniej powiedziała, że ktoś jej powiedział, że ma serce jak kryształ. Ona się normalnie rozpłakała, bo to było potwierdzone przez trzy aż osoby. Także jest to dla mnie mega po prostu cudowne. Tego tam było trochę więcej, ale nie mogę, nie, nie mogę wszystko po prostu powiedzieć, że to jest normalnie niesamowite, po prostu niesamowite to jest naprawdę, że Bóg naprawdę dotyka i, i działa, daje różnego rodzaju świadectwa i naprawdę cały czas, nawet tak samo ona też ma takie coś, że ona też u, u mnie, mm, że tak powiem, mm, o to wam powiem. Pamiętacie, kiedyś wam powiedziałam, że u mnie też y, przy moim łóżku miałam takie doświadczenie w nocy, o, tak gdzieś o godzinie pierwszej czy drugiej, coś ten deseń, że widziałam po prostu anioła, który po prostu chodził jakby obok mojego łóżka, tak? Ona przyjechała pierwszy dzień, to było w lipcu, dwudziestego siódmego, siódmego na ósmego lipca. Ona sobie, wyobraźcie, przyjechała i mówi do mnie, że w pierwszej nocy, w ogóle jak się właśnie obudziła, o godzinie pierwszej w nocy, że widziała za mną anioła. Czy wy to rozumiecie? Po prostu to jest wow. I kiedy tak samo też yy, ona mówi o tym, że jak ona tak samo słyszę, kiedy na przykład tak samo się modlę na językach, ona naprawdę po prostu mówi do mnie, że ja się modlę o pochwycenie, żeby było pochwycenie już zaraz. I jest to moja służba, dlatego dla tych, którzy tutaj są i to się im nie podoba, no przykro mi bardzo. Jeżeli ktoś nie zrozumie, do czego jest powołany, że ja na przykład uzupełniam się z Asią, ona ma to, ja mam to, uzupełniamy się, bo ja na przykład nie wiem, co ja mówię, po, po czasami tam było jakieś słówko, typu od, jakby znałam może skądś tam jakieś takie słówko, które w ogóle, wiecie, jak się modlisz, to nie myślę o takich słowach w ogóle. I naraz usłyszałam po prostu pokuta, że mamy pokutować, centralnie, naprawdę mamy, słuchajcie, pokutować, by się oczyszczać z tego wszystkiego. To wam powiem, że naprawdę no, yy, każdy z nas ma coś do zrobienia. Nie przeszkadzaj temu, kto kogoś upomina, albo ktoś, kto mówi o pochwyceniu, albo ten ktoś, kto ma po prostu mówić o czymś innym, ponieważ to jest jego zadanie, to jest jego rola, objawiona na czasy czasów końcowych. Tak powiedziałam. Jakoś nieskładnie, ale dobra. Więc zachęcam Was bardzo serdecznie do tego, byście naprawdę szukali Bożej woli i tego, co macie robić dla Pana Boga. A nie, że macie po prostu robić rzeczy, które mm, wam się wydają albo po prostu nie są dla was. I czepiając się innych, co macie robić. Pochwycenie jest blisko. Wiemy o tym wszyscy.
Najważniejsze, by czuwać, śpiewać, chwalić Boga, modlić się cały czas. Jeżeli chodzi o sen o wojnie, może powiem jutro. Tutaj już zobaczymy. Hmm, powiem tak, tylko jedno zdanie. Wiem, że wojna niestety będzie, ale w tym śnie było pokazane mi, że nas tu nie będzie. E, takie mam rozumowanie, ale czy mogę się mylić? Mogę się mylić. Co Bóg pokaże, to pokaże. Hmm, nawet jak to nie będzie dotyczyło tego, że powiedzmy tutaj jednak będziemy, to tutaj się naprawdę, słuchajcie, po prostu wszystko okaże w swoim czasie. Ja padam, bo jestem mega zmęczona. Ja tak nawet nie miałam nagrywać dzisiaj, tylko jutro, słuchajcie. Ale wiem, że niektórzy z Was pytają, co u mnie. No u mnie to, co właśnie widać. Miałam naprawdę Boży, wspaniały czas. Więc nie, jak zwykle nie obijałyśmy się z Asią. Te same po prostu, ten sam flow. Słuchajcie, nigdy w życiu nie znałam takiej osoby jak ją. Osoby, której już chyba, chyba nie poznam. Takiej, która uzupełniałaby mnie w stu procentach w różnych rzeczach, naprawdę tutaj duchowych, to oczywiście sprawach, gdzie po prostu ja mam to samo. To ja wam nie będę mówiła, bo to jest to jest hardcore, ale wam tego nie powiem, że po prostu przy pewnej modlitwie ja miałam na przykład to samo słowo, co ona, po prostu, a nie mówiłyśmy o tym ze sobą, no bo nie było opcji, bo wtedy był czas modlitwy, tak, i w ogóle ja usłyszałam, od, wiesz, od, od Pana Boga, bo to było od Pana Boga, bo to było do, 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 jakby, jakby dotyczące po prostu Jego obecności, Jego, Jego samego. I ona usłyszała to samo. Więc naprawdę, uwierzcie mi, naprawdę, że to jest Bóg, tak właśnie działa. I ja się tak śmieję, że spotkałyśmy się tutaj, <laughs> by razem ze sobą coś działać. I wierzę, że będziemy działać. Ale kto powiedział, że będziemy działać tutaj, w tej rzeczywistości? Może będziemy działać tam. Razem. Jak ja normalnie naprawdę poczułam, jak się słucha, jak cię, jakby normalnie było to, jakbyśmy były takimi dwoma, nie mówię, że jesteśmy apostołami, bo nie chodzi mi teraz tu o to, tylko że po prostu jak chodzili apostołowie we dwóch, tak my po prostu czu, czułam, że będziemy robić cokolwiek dla Pana Boga razem. A co Pan Bóg po prostu z tym zrobi, to jest już Jego wola i Jego sprawa. Wiem, że po prostu to jest Boża, niesamowita sprawa i Bóg naprawdę chce, byśmy naprawdę, słuchajcie, dzielili się świadectwami, słyszeli Jego głos i to tylko wiem, jak Pan Bóg do mnie mówi. To jest po prostu cudowne. To jest po prostu cudowne, słuchajcie. To jest cudowne. A na domiar tego wszystkiego, tak wam powiem tak samo jeszcze, właśnie jak ona tu właśnie była, to normalnie widziałam po prostu, to była jakaś wizja w nocy, nie wiem jak to wam powiedzieć, wizja w nocy taka, E, normalnie widziałam przygotowane takie, jakby to było, albo to było miasto, bo to było takie złote wszystko, takie złote, takie jak po prostu złote, to wszystko było tak przygotowane, taki jakby trójkąt taki po prostu był. Jakby normalnie widziała to jakby powiedzmy na niebie taki jakby e, albo miasto, ale wydaje mi się bardziej, że to po prostu byli aniołowie, na czele był Jezus i to było takie, że oni już czekają po prostu. Już czekają normalnie w swojej takiej chwale, po prostu w chwale. Słuchajcie, e, i to nie było na jawie, to było po prostu jakby miałam zamknięte oczy i to po prostu widziałam, to po prostu było takie jasne, było takie złote. Uwierzcie mi, że to jest coś niesamowitego. Już Jezus naprawdę jest gotowy razem z całymi swoimi, swoimi aniołami, by nas stąd po prostu zabrać. Naprawdę, ja to widziałam dwa dni temu. To było właśnie, już tak kładłam się spać w nocy. W nocy, no kładłam się spać, zamykałam oczy i po prostu tak jakoś coś pięknego, niesamowitego. Bóg naprawdę nam się chce objawiać, ale widzi, kto ma czyste serce, kto ma otwarte serce, kto ma niezaśmiecony umysł różnymi rzeczami. Dlatego ja, słuchajcie, nie praktycznie telefon praktycznie prawie wcale nie używałam. Nie, w ogóle nie miałam kontaktu praktycznie z nikim, nie, to nie pisałam do nikogo. E, nie oglądałam w ogóle kompletnie nic. Nic po prostu nie oglądałam. Więc nawet nie wiem, co się dzieje w świecie, w ogóle nic. Ale to był taki Boży, cudowny czas, że każdemu z Was e, za, jakby polecam, bez, jakby, żeby, żeby Bóg po prostu dał Wam osobę, jakby to powiedzieć, bliźniaka duchowego. To jest dla mnie... I ona tak samo czuje jak i ja. To jest po prostu dla mnie no niesamowite. Po pierwsze Asia i Asia. Dwie mieszkające w... Na, nie będę mówiła miejscowości, żeby zaraz nie było, że skąd tam jesteśmy, ale ogólnie uwierzcie mi. Miejscowości kończące się tylko różnymi literkami na końcu. Eee, różnymi spostrzeżeniami. Do, no, no po prostu, ja mogę wam to mówić na wiele rzeczy, ale to są takie prywatne już naprawdę. I nawet tak samo jakby tutaj też takie rzeczy typu zdrowotności, tak samo też, tak samo jakby ma takie same do, powiedzmy dolegliwości jak i ja w jakimś takim tam stopniu, nie wszystkie, ale wiadomo. No po prostu wam powiem, że a co najważniejsze, miała raka i przez trzy miesiące dawali jej ostatnie już trzy miesiące życia. I wiecie, kiedy Pan Bóg ją uzdrowił? W momencie, kiedy poszła do chrztu. I to jest wszystko potwierdzone przez lekarza. Więc tutaj, słuchajcie sobie, nic nie wymyślamy. Jest to wszystko potwierdzone przez lekarza.
Po prostu szok. Szok, szok, szok. Także powiem Wam naprawdę, że Bóg jest niesamowity, normalnie niesamowity. I słuchajcie, czekamy na Niego. Gdyby ktoś jeszcze miał Biblię, chciał Biblię, sorry. Jest Biblia, mam już Biblię. E, mogę to oczywiście wysłać. To chyba na, na tą chwilę na razie są ostatnie Biblie, naprawdę teraz ostatnie, ponieważ na razie jeszcze więcej nie mam ogólnie tutaj, więc e, zapraszam Was, gdyby ktoś jeszcze chciał Biblię, naprawdę y, i tyle. Ale słuchajcie, czekamy na pochwycenie naprawdę, bo jak ja widziałam tych, tego Jezusa, wszyscy byli na złoto, wszyscy. To była taka jasność, że mówię Wam, naprawdę. Dzieje się. <laughs> Dzieje się. Także do usłyszenia. Aha, i tylko wam tak samo powiem, tak samo, tak samo jeszcze jedną rzecz, że taka była też taka, pamiętam, ta, też taka, taka u nas ciocia, gdzie ona powiedziała do niej słowo, którego ona nie znała od nikogo, bo ona, ja nie mówiłam o nikim jej nic. Nie mówiłam o nikim jej nic. I ona po prostu powiedziała to, co kiedyś tak samo ja, mi Pan Bóg pokazał, ale ja nie powiedziałam tego wcześniej, tam z różnych powodów. I powiem wam naprawdę, że to było naprawdę to samo, że po prostu no szok. No. To jest po prostu niesamowite, jak Bóg działa. Jak chce, byśmy Go słuchali i coś mówili komuś, dla, oczywiście w miłości, by Go uratować. Serio. Gdyby to był mój ostatni filmik, to powiem wam, byłby chyba hardcore, nie? Taki najwspanialszy, naj, taki najpiękniejszy. Taki dla niektórych z łagodnością, z miłością, ale dla niektórych dalej oczywiście szukających dziury w całym i szukających we mnie, że tak powiem, jakichś minusów i różnego rodzaju rzeczy niedobrych, bo wiem, że do niej mówili ludzie bardzo złe rzeczy na temat mnie, ale kiedy przyjechała i mnie poznała i zobaczyła, jaka jestem naprawdę, tak jak to właśnie jestem do was, jak do was to mówię, cokolwiek robię, to powiedziała, że już nigdy nie posłucha to, co będą mówili na mnie. Bo sama przekonała się naprawdę, że owoce Ducha Świętego, tak jak miałam ten sen o, tych, o tym moim ogródku, że po prostu mam. Mam. Nie zawsze jestem idealna w różnych sytuacjach, wiadomo, jak każdy, ale myślę, że po prostu mam. Owocem też tak samo jesteście wy, tak samo tutaj ci, którzy oglądacie. Pamiętajcie pomachać mi oczywiście w niebie. <laughs> I słuchajcie, niech się dzieje wola Boża. Może już na chmurach zaraz będziemy. Także piękne to jest. No. Do usłyszenia z Bogiem. Pa.